Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, kochani, horoskop dla Strzelca na miesiąc październik. Karty Tarota i karty Archanioła Michała, które dadzą wskazówkę, moi drodzy, dla każdego z Was. Także zaczynamy. Jaki to będzie miesiąc ogólnie, co może się tutaj wydarzyć. No, u Strzelca ciekawie, bo zbliżają się same nowości, jest zwycięstwo w Waszym życiu. Macie maga i asa mieczy, moi kochani, przy szóstce buław. Czyli jest wielkie świętowanie z powodu czegoś nowego, tak? Nowej umowy, nowej pracy, nowego działania. Będziecie się cieszyć, tryskać energią. Każdy będzie Was chwalił i komplementował. Będziecie mieć bardzo duże poparcie. Także bardzo miesiąc kreatywny i fantastyczny. Jesteście zwycięzcami w tym miesiącu. No pięknie. Zobaczmy, moi drodzy, co zatem w pracy u Strzelca. Co w pracy? W pracy, moi drodzy, no tutaj będzie bardzo dużo ofert różnych. Będziecie ustalać nowe strategie. Otrzymacie tej pracy mnóstwo i dodatkowe pieniądze. Będziecie stać stabilnie na, w sytuacji takiej zawodowej. Naprawdę bardzo stabilnie. Nawet tutaj sobie nie wyobrażacie, jak to będzie wyglądało. Naprawdę uwierzcie, że tej pracy będzie sporo, ale też i dobre wynagrodzenie. No super. Co w finansach? Jest dobrze. Co w finansach? Ja myślę, że tutaj, kochani, będą jakieś podróże, dodatkowe zlecenia, delegacje. Będziecie w ciągłym ruchu. Finanse przyjdą do Was z niespodziewanych źródeł, ale także to jest, moi drodzy, sytuacja losowa. Możecie grać na loterii. Możecie, no tutaj gdzieś będziecie wyruszać do kobiety, która da Wam jakiś zarobek dodatkowy i to bardzo dobry. Dwa miejsca jakiejś pracy, tutaj dodatkowe jakieś zlecenia mogą być wygrane. Dobry los w finansach. No super. Co w miłości? Naprawdę horoskop szykuje się ciekawy. Co w miłości u Was? Co w miłości, kochani?
A w miłości tutaj, moi drodzy, jest troszeczkę dziwnych sytuacji, bo może być troszeczkę nerwowo, chaotycznie. Ktoś tak naprawdę czuje się w potrzasku może okłamywany. Uważajcie na przybyłe nowe osoby. Ale też jeśli jesteście w stałych związkach, to tutaj partner czy partnerka może też troszeczkę na Was tutaj patrzeć tak, moi drodzy, niezbyt sympatycznie, dlatego że mogą być mm, przydzielone Wam jakieś nowe zadania, dodatkowe obowiązki i Wy będziecie się, moi drodzy, z tego tak naprawdę no niezbyt cieszyć. Wspólnie planujcie, ale też no, ja bym powiedziała, że jest coś robione poza waszymi plecami w tym związku. Na nowe osoby na pewno uważajcie, ale ktoś może dołożyć wam obowiązków i nie będzie czasu na miłość. Ktoś może tam wam coś dać dodatkowego. Tu jest, bo tu w pracy bardzo dobrze wychodziło, a właśnie w tych uczuciach też, tak jak gdyby partnerowi czy partnerce zależy, żebyś jej pomagał albo jeszcze tam komuś jakieś obowiązki tutaj wychodzą, ale też jakieś niejasne sytuacje. Ja nie mówię, że strasznie dużo kłamstwa, ale tutaj są jakieś w uczuciach niejasne sytuacje. Ktoś może coś zatajać na przykład. Także tu nie jest dobrze zbytnio, bo nie ma takiej szczerości w uczuciach. No niestety. Tak to wyszło, ale nie martwcie się, bo to się wcześniej czy później się wyjaśni. Jakie będą niespodzianki? Może tu się czegoś dowiemy. Niespodzianki będą takie, moi drodzy, że tak naprawdę będziecie mieć bardzo dobre warunki finansowe, ale niespodziewanie będą jakieś duże wydatki na sprawy domowe. I tutaj, moi kochani, no niestety niespodzianką będzie wydatek. I właśnie to jest niezbyt fajne.
Zobaczmy, kochani, w zdrowiu, ale na pewno, no wiadomo, no tak jak to w życiu, no wydatki mamy wszyscy. W zdrowiu, moi drodzy, koziorożec, yy, strzelec, co ja mówię, już myślę o koziorożcu, widzicie? W zdrowiu u strzelca. Yy, ja bym uważała na odporność, na stany zapalne, koło głowy, jakieś przeziębienia, głowa, stany gorączkowe, podgorączkowe, przemęczenie, drobne urazy też, żeby się nie uderzyć, nie spaść gdzieś, nie uderzyć się w głowę. I kochani, przechodzimy do Archanioła Michała teraz, relacje z Archaniołem Michałem, co ma do przekazania Wam, moi drodzy, co wskazuje, co podpowiada Wam. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. O, to jest bardzo ciekawe. Jedno zdanie, które Wam, moi drodzy, wyjaśni. Znaczenie tej karty. Nie podpisuj od razu kontraktu, wynegocjuj lepszą umowę. Zwolnij prędkość swojej nowej relacji. O właśnie, coś tutaj w nowych relacjach. Zadaj więcej pytań, zanim powiesz tak. Dowiedz się o nowych alternatywach i opcjach. Nie bądź naciskany przez innych ludzi, jeżeli myślą tylko o sobie. Pytałeś o sytuację, w której jest zamieszanie, niezdecydowanie i ta karta jest znakiem tego, że nie powinieneś się śpieszyć. Więcej informacji będzie dostarczonych z upływem czasu, który w naturalny sposób naprowadzi Twoje działania. Nie ma potrzeby robienia wszystkiego naraz. Możliwość nie odejdzie od Ciebie, jeśli nie będziesz na nią naciskał. Inni zaczekają na Ciebie, to Twoja decyzja i lepszy rozwój sytuacji zwalnia i rezerwuje Twój czas. No i tutaj modlitwa, moi drodzy, do Archanioła Michała. Archaniele Michale, proszę Cię, pomóż mi być silnym i odprężonym. Kiedy zbliżam się do tej sytuacji, przypomnij mi o odłączeniu się i cofnięciu, pozwalając tym samym na naturalny jej rozwój. Dobra rada, wskazówka, kochani? Bardzo dobra. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę powodzenia. Do usłyszenia w kolejnych filmach.